No dobra, <laughs> jak transport międzynarodowy, to transport międzynarodowy. Jestem w Austrii, rowerem. Spoko, kurczę, widoki naprawdę przepiękne. Spójrzcie na te góry, no coś niesamowitego. Jak ktoś się zastanawia, czy zainstalować rower w naczepie, czy na, na samochodzie, to nie ma nad czym się zastanawiać. No widać granica austriacka obstawiona przez policję. No ale kurde, no co za widoki. Naprawdę, jak miałbym siedzieć w kabinie całą niedzielę, no to sorry, ale to już by był kurwa chyba grzech. Jadę yy, właśnie w kierunku tych gór. Yy, mam jakąś miejscówkę właśnie ustawioną z panoramą całego Salzburga. Myślę, że uda się tam dojechać. <laughs> Taki odcinek będzie wycieczkowy trochę. No ale nie zawsze wszystko musi być z jazdy, nie? Zresztą kurczę, jak życie polegałoby tylko na jeżdżeniu ciężarówką, to trochę smutne by było. Dojechałem ciężarówką kurwa w takie miejsce, że naprawdę rower teraz robi swoją robotę. Zajebiście. Dobra, jadę, zostańcie ze mną. No, bajkę na parkingu, a ja na piechotkę chodzę. <laughs> Raczej ciężarówką tu się nie dałoby dojechać. Zajebiste widoki. O kurde, ja uwielbiam góry. Normalnie coś pięknego. Dobra, pędzę zabrać bajka z parkingu i do jakiegoś zamku idę. No co jak co, ale na żywo w życiu nigdy nie widziałem. <laughs> Zajebiste. Kurde, to będzie naprawdę udany dzień. Lecę dalej, bo to jeszcze nie koniec. No, nie było łatwo się tu dostać, ale kupiłem bilet. O, żeż cholera, dalej pod górkę. dziesięć trzydzieści mnie kosztował, ale chyba będzie warto. Dobra, idę zobaczę, kurwa, co jest na górze. No pięknie, Salzburg, miasto Mozarta w pełnej krasie. A tam z dołu, gdzieś koło tej kuli, czeka na mnie mój bike. Ale cholera się namęczyłem. Naprawdę wysoko jest tu wejść. Uff, ale krajobraz zajebisty. Normalnie, kurde. Coś pięknego. Dobra, lecę dalej, bo zaraz dnia mi zabraknie. <laughs> A to całkiem ciekawe.
Spoko. <laughs> Można się przestraszyć.
Later.
No, dzień można uważać za udany. Jeszcze nie skończony, ale i tak było fajnie. Według G P S-a czterdzieści sześć kilometrów.
O ja pierdolę!
Ale że niezły wynik na niedzielę. O, cholera, już mi nogi w dupę włażą normalnie. Więc pozwoliłem sobie bez krępacji pojechać też na kebaba. Tyle, co dzisiaj się najeździłem, nałaziłem po tym zamku, to naprawdę uff, <laughs> będę jutro miał zakwasy jak nic. Ale dobrze, trzeba, trzeba nie, nie zawsze siedzieć w samochodzie, bo i tak brzuch rośnie, kurwa, i nie idzie się tego pozbyć. <laughs> I jeszcze do tego kebab, nie? Dobra, coś zjeść i można z czystym sumieniem zalegać na łóżko.
The next day.
No i po wczorajszym pięknym dniu nastał poniedziałek. Już tak piękny nie jest. Yy, Pojechałem pod rampę wprawdzie, pod inny adres trochę. Pojechałem w, w to miejsce, gdzie powinienem zawieźć, wzięli próbki i wysłali kawałeczek dalej, dosłownie uliczkę dalej. No ale tak mocno nachylony zjazd, że zaczepiłem łapami, no nic się nie stało, z łapami na szczęście, ale bez strat nie wyszło. Niestety, kurwa. Ech, kurwa mać. Nadkole mi wyrwało z zawiasu.
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie!
Będę musiał chyba to odczepić i, i bez tego jechać, no trudno. Może nikt mnie nie zatrzyma. No, poniedziałek. Zajebiście się zaczął, nie ma co.
Later.
No dobra, załadunek poszedł ekspresem, znowuż. Na szczęście jest pod rampy, tutaj też jakaś taka pochyła. Już mam, kurczę, jakieś lęki z podjeżdżaniem pod rampy. Yy, strasznie chlapie bez tego nadkola. Mam nadzieję, że nikt mnie mocno nie zatrzyma. I, i nie doceni jeszcze dodatkowo. <laughs> No zobaczymy. Załadowane, super. Szybko. Trochę poszukałem, gdzie to mają ładować, bo teoretycznie z, tutaj z tej strony powinny się odbywać załadunki, no ale nie, to trzeba było przejechać na drugą, tam mnie wysłali znowu jeszcze gdzie indziej. Yy, tak czy siak, ładunek piętnaście i pół tony. Yy, pod Lipsk. Mam nadzieję, że jutro szybko zrzucą, to będę szybciej w kraju. Yy, kurczę. O, pika, pika, nie ma świateł. <laughs> Za, zabrakło świateł z tyłu. O, ośka nawet się podniosła. A nie wiem, czy jej nie opuścić, szczerze powiedziawszy. Właśnie nie. Niech będzie w górze, co tam. Oj, kurde. Dobra, znaleźć wyjazd, wyjazd z tego zakładu. No i I elegancko, kurde, no. Wyjazd można uważać za udany. No jeszcze nie mówię hop, bo zaraz się zesra. Eee, no już się zesrało zresztą, jadę bez nadkola. Ale, ale załadunki, rozładunki ekspresem. I to mi się podoba. Uj, kurde, dobra. Lecieć, postać trochę w korkach w Niemczech, bo na pewno gdzieś jest i gdzieś na mnie czeka. <laughs> Dobra, lecę.
The next day.
O, wtorek. <laughs> Jestem już na rozładunku. Niestety, jak zwykle nie trafiłem w te miejsce, w które, w które potrzeba. Więc kazali obrócić. No ale kurwa, ciasno jak jasna cholera. W każdym bądź razie objechać dookoła, stanąć za silosem i <laughs> to co po niemiecku muss warten. To chyba każdy rozumie, nie? No nie wiem, mam nadzieję, że szybko pójdzie. Zobaczymy. Nie widzę tego kolorowo za bardzo, ale wszystkie załadunki, rozładunki szły ekspresowo, to nawet jak tutaj trochę poczekam, to mocno biedy z tego tytułu nie będzie. No i, i mam już numerki do, do żar. Także wszystko się układa bardzo dobrze. Oby nic się nie spieprzyło. No tu, tutaj, żeby tylko pół dnia nie przestał, bo to, to już zepsuje mi nieco plany. <laughs> Tutaj jednak też nie jest aż tak miło i przyjemnie. Młody chłopaczek, oczywiście po angielsku słowa nie rozumie. Ale na szczęście chociaż był łaskaw wyjść i, i pokazać mi palcyma, gdzie ja mam stanąć. A jak oni to chcą rozładować, to nie mam skurwiałego pojęcia. Przecież tutaj w ogóle miejsca na to nie ma. No ale ja nie muszę się na tym znać. Zobaczymy, co, co chłop powie. O, ciasnota okrutna. Po krawężnikach tylko nie śmignąć. No ja mówię, co, co oni chcą tu odpieprzyć? Nie mam pojęcia. <laughs> Zobaczymy. Dobra, robię sobie jakąś kawę i trzeba czekać.
Later.
No dobra, na sam koniec jednak musiało się zesrać. Cholera jasna, kurwa, już dwie godziny tutaj stoję i szczerze powiedziawszy, nic się nie dzieje, kolejka się tylko zbiera. Dobrze, że byłem jako pierwszy, bo już trzech za mną stoi, to oni tu, kurwa do wieczora nie wyjadą, jak tak dalej będą pracować, a właściwie nie pracować. Załadowali tą, tego silosa, co tam stoi na drodze i wszystko. Pozamykali. <laughs> Dziękuję, do widzenia. Stójcie sobie, czekajcie. No nie. Ech, równowaga w przyrodzie. Jednak. <laughs> Wszystko, kurwa, całe, całe dwa tygodnie poszły zajebiście, a tutaj spóźnię się na załadunek do Żar. Mimo że sterczę to kurczę od wpół do ósmej. Uff, dobra, zobaczymy. Może się kurwa ruszą dupę, jakieś śniadanie zjedzą i, i zaczną pracować. No i gitara, rozładunek w trakcie. No troszkę bez większego pomyślunku. Bo najpierw cały bok chcę zdjąć, a później sobie podsuwać chyba widłami. Mam nadzieję, że widziałem, widły są jakieś. Mam nadzieję, że nie będę musiał tego paleciakiem suwać. No zobaczymy. No, na szczęście oszczędził mi jeżdżenia paleciakiem. Trochę z dupy strony zdejmuję. No ale dobra, ważne, że jakoś to idzie. Stania było do cholery, ale już jak się zabrał za robotę, to, to nawet nieźle mu idzie.
A few moments later.
No i gitara. Po trzech godzinach stania jak widły w gnoju, w końcu, kurde, jadę w kierunku Polski. Przebić się jeszcze przez te kurcze wioseczki do autostrady, później znowu samymi praktycznie wiochami, kurde, do granicy jadę. Uch, masakra. No ale nic, tam przed Dreznem korek jest, nie ma co autostradą jechać, nie dosyć, że w cholerę dalej, to jeszcze kurwa same korki.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
O jest dobra, kurczę, to najważniejsze, że e, rozładowane, najważniejsze, że w kierunku Polski. Jest szansa, że <laughs> niewiele się spóźnię. E, jeżeli mam na czternastą, bo nawet nie wiem, na którą awizację mam, prosiłem czternasta piętnasta. Jeżeli na piętnastą to spoko, jeżeli na czternastą, no to pół godzinki, kurczę, się spóźnię. Także zobaczymy, co, co z tego wyjdzie, kurczę, ciekawego, no.
Przygotuj się do skrętu w lewo za osiemset metrów.
Najważniejsze, że do domu, a reszta to pies trącą. Zobaczymy, zobaczymy jak będzie. Eee, kurde, nie może być źle. Troszkę, troszkę sobie pojeździłem kilometrów. <laughs> Jak dojadę do domu, to będzie naprawdę pod dostatkiem. Także będzie czym się pochwalić. No i, i zobaczymy, co, co dalej będziemy robić.
Za trzysta metrów skręć w lewo.
No, na pewno trzeba będzie te nadkole naprawić. Jest już wszystko, mocowanie już jest. Muszę odebrać od kolegi wczoraj.
W następną skręć w lewo.
Wczoraj odebrał to z Opoltransu.
Także mocno yy, stratny na tym nie jestem, bo tam osiemdziesiąt parę złotych te, te aluminiowe mocowanie kosztuje, także specjalnie mocno po moim budżecie nie uderzy ta awaria. No zobaczymy w domu jeszcze, rozłożę yy, łapy. Wygląda na to, że nic im się nie stało, no ale yy, sprawdzić trzeba. Jednak dosyć tęgo się na nich oparło. I tam było dwadzieścia cztery tony, także wiecie jak to, jak to działa. Delikatne dotknięcie i może szlag trafić wszystko. No mam nadzieję, że nie, bo dopiero będę stratny. Wyglądają dobrze, no ale tak jak mówię, najpierw je rozłożę, złożę z powrotem i wtedy będę pewien na sto procent. Mam nadzieję, że nic, nic strasznego się nie stało i na osiemdziesięciu złotych moja, moja głupota się zakończy. Dobra, jadę w kierunku Polski, oby żaden policjant mnie nie złapał bez tego nadkola. No i witamy <laughs> w Żarach, w Polsce, to najważniejsze. Miejsca na parkingu już prawie w ogóle nie ma, jakoś w jedno się wcisnąłem. Odpiąłem już naczepę, pojadę zatankować. Jest godzina, kurczę, która jest piętnasta. Ja na siedemnastą mam. Jadę więcej. No, trzeba trochę dotankować bestię. Skoro mam na siedemnastą. siedem jedenaście, nie najgorzej. Na siedemnastą godzinę mam załadunek, to odczepiłem naczepę i przyleciałem samym koniem. Zawsze to lżej, bo tutaj naprawdę ciężko później wyjechać z tej stacji. A te trzy kilometry to można się przejechać. Czas szybciej mija, nie?
Later.
No, zaparkowany, dwudziesta pierwsza trzydzieści, złociszy parking w Kątach Wrocławskich. O szóstej można będzie startować. Spoko, ci, cicho, spokojnie, już nieraz tutaj stałem. E, nieźle. I zawsze miejsce jest, nawet w nocy. Dobra, piwko i do spania.
The next day.
O, witam, witam. Kolejny piękny dzień, choć trochę deszczowy. Środa. No u mnie to czternasty dzień w trasie wychodzi. No ale dzisiaj już będę w domu. Rozładuję Sokółkę i, i w domu. No i co? Słuchajcie, co do poprzedniego nagrania, bo największą aferę to chyba wywołało to, że byłem mocno niezadowolony parkowaniem busa w Rejce. Do tego małego gówna Alteka, nie? <laughs> Oczywiście musiał być obrońca obroni- obronionych, wyzwoliciel wyzwolonych. Słuchajcie, ja z takimi ludźmi nie dyskutuję, przynajmniej długo, bo oni zazwyczaj widzą jedynie czubek własnego nosa.
I tak, jeżeli o mnie chodzi, to każdy wykonuje tą samą pracę, mniejszym, większym autem, ale szanujmy się. Yy, naprawdę nie utrudniajmy so- sobie życia, bo to nie jest ani moja wina, ani wina kierowcy busa, że nie ma gdzie parkować. To jest wina tylko i wyłącznie rządzących. Biorą niemożebne pieniądze za opłaty drogowe, no ale jakoś jedyne co potrafią to mandaty jeszcze do tego dokładać i nic więcej. A, a parkingów czy czegoś takiego budować to już raczej w ostateczności. Także nie mamy gdzie parkować, a wiadomo, że no nie ukrywajmy, busem naprawdę jest dużo łatwiej gdziekolwiek miejsce znaleźć niż siedemnastometrowym składem, albo tak jak lorami jeżdżą, że <laughs> nieraz ponad dwadzieścia metrów mają, nie? Yy, jak się rozciągnie dobrze. Słuchajcie, yy, szanujmy się, nic, nic poza tym, no, yy, każdy musi gdzieś odpocząć, tylko z, naprawdę moim zdaniem, ja busem też jeździłem, to busa jest naprawdę sto razy łatwiej zaparkować niż, niż taką dużą ciężarówkę. Yy, I tyle. Więcej komentarza chyba nie potrzeba. Jak to, ktoś takim małym busikiem staje w rejkach, to dla mnie to jest skończony idiota i debil.
Ożeż ty chuju.
Nic więcej. Yy, jak ktoś uważa inaczej, jego sprawa. Yy, moim zdaniem nie powinien. Yy, tak samo wiem, że prawdziwi kierowcy chłodni yy, starają się nie stawać koło plandek. Wiem, że nieraz się nie da. Yy, tak jak kurczę, no zawsze mówię, że yy, ta, ta, ta chłodnia koło mnie musi stanąć. Ja nic pre, pretensji do tego nie mam wielkich, jeżeli nie ma miejsca, no ale tak jak ostatnio ten artysta Volvem, kurwa, cały parking wolny, a on mi kurwa koło plandeki stanął, no to no to trochę lipa. A rozmawiałem właśnie z kierowcą, który jeździ chłodnią i, i powiedział też dla mnie, że prawdziwy kierowca chłodni, no nie stanie koło plandeki, jak jest inne miejsce. I z tym się zgodzę i to te, na tym właśnie to polega, żeby się nawzajem szanować. Yy, no ale są kierowcy i są posiadacze prawa jazdy. Yy, a tych drugich zaczyna większość być zresztą. Dobra, koniec pierdzielenia, bo nie na tym, nie na tym to polega. Ja muszę jakoś dojechać do Sokółki, zrzucić to i dzisiaj być w domu, a wynik dwutygodniowy będzie naprawdę zacny. Bo tak jak mówię, dzisiaj czternasty dzień. <laughs> Super sprawa. Yy, naprawdę wyszło kilometrów pod dostatkiem. Żeby nie licząc tego uszkodzenia, <laughs> tego urwanego nadkola, no to naprawdę bym był zadowolony z wyjazdu. Oczywiście jest plan yy, działania następny.
Czeka już ładunek w tartaku, wyjazd w niedzielę będzie. Póki jeszcze się da, to wyjeżdżam. Zaraz się zakazy wakacyjne zaczną, to, to skończy się wyjeżdżanie po niedzielach. Ale póki praca jest, trzeba ją wykonywać. Za chwilę może jej zabraknąć. I mam plan jeszcze niedograny do końca, takie krótsze przerzuciki. Yy, mam, mam, mam w yy, ofercie coś takiego jak, jak kró-, krótsze przerzuty, parę sztuk dosłownie. Ale, ale zobaczę, zobaczę co z tego wyjdzie. Jak będzie dobrze płatne, to, to nie będzie najgorzej. Uff, dobra, ja jadę, a wy nie zapominacie subskrybować i łapek w górę, nie? Bo idzie naprawdę zacnie. Dzięki wszystkim za telefony, tym, którzy dzwonią. Bo naprawdę i ja, i ja się dowiaduję <laughs> ciekawych rzeczy. No i co? Oglądajcie dalej. <laughs> Jadę, pracuję. Później będzie trzeba te nadkole naprawić. No, zjechałem na parking na jakieś śniadanie. Tak zobaczyłem Dafika w moim stylu porobiony. Aż idę, zobaczę, no kierowca śpi, bo chętnie porozmawiam z nim. No tak samo pomalowany jak mój. Lampy góra-dół, naklejki na lampach. Jemu chyba lepiej wyszło naklejanie. <laughs> U mnie słabiej. No i też się zastanawiam nad tymi chlapaczami z dołu. Bo, bo dosyć ciekawie wygląda, co? To jest akurat starszy model, przed, przed liftem jest jeszcze czterysta sześćdziesiąt. No ale wygląda, wygląda fajnie. No i też bym chciał yy, coś takiego przed szybą. Tylko to pewnie sam se zrobię. Dobra, śniadanie. Kurde, już myślałem, że zgarnąłem pełnię szczęścia i kumulację. Ale na szczęście nie. Tylko końcówka jakaś ćwieka. Nie widać, żeby się coś tam wbiło. Dobrze, bo jeszcze mi tylko kapcia brakuje. Jestem w Żarach. Czekam. Jest jeden gościu przede mną, dosłownie pięć sekund wcześniej bym był i, i bym był pierwszy. On jest do załadunku. Jego szybko załadują, a jak widać już z tyłu dwa auta najechało. Także i tak nie jest źle. Do godzinki powinien stąd wyjechać.
Later.
No i w końcu dojechałem do domu. Równe czternaście dni i półtorej godziny. <laughs> Prawidłowo wszystko jest. Czemu nie chcę złapać ostrości? Jeszcze żeby ktoś mi powiedział. No nic, coś tam, coś tam widać. Na dziesięć godzin komunikatów pod dostatkiem jest. No ale wszystkie prawidłowe. Niski poziom AdBlue, światła, no i niski poziom paliwa. Światła wiadomo czemu, <laughs> bo nadkole samo nie odrosło, nie? No i teraz tak, yy, zobaczmy, co to z tego wyszło. Yy, pod kątem może? Aj, kurczę, jakoś nie chcę złapać. No mniejsza. Wychodzi tak.
osiem tysięcy dwieście dwadzieścia dziewięć kilometrów w te czternaście dni
To mi się podoba. O to chodzi.
ze średnim spalaniem dwadzieścia pięć i sześć dziesiątych. Najlżejszy ładunek miał piętnaście i pół tony, także myślę, że nie najgorzej. Jak widać, pogoda słaba, ale i tak trzeba jeszcze naczepę posprzątać i ją umyć z tego oleju. Bo, bo kurczę, nie ma kiedy wysychać, a w piątek na załadunku już auto o szóstej rano musi stać. A że <laughs> praca jeszcze nieskończona. Tak samo karta. Pobranie. Tak się do domu zjeżdża. <laughs> Rezerwa wszystkiego i jeszcze nawet na karcie i na tachografie miejsca zaczyna brakować. Spoko, taką robotę lubię. Tak można pracować, w taki, w taki sposób się właśnie pieniądze zarabia. Dobra, jutro walczę z nadkolem. Yy, jeszcze pewnie parę rzeczy znajdę. Oby tylko ten deszcz nie padał, bo pokrzyżuje mi trochę plany. No nic, na razie zbieram się i do domu. No i jeszcze nie koniec tego dnia, dwudziesta pierwsza. Jeszcze trzeba papieżydła porobić, żeby jutro wszystko powysyłać. Niech pieniążki szybko przychodzą. No ale ta już, to już raczej przyjemniejsza część pracy, lżejsza przynajmniej. Spokojnie, przy piwku, przed komputerem. Wszystko poskanować, wszystko podrukować. Tak, żeby w papierach był porządek, bo na tym najbardziej można się wyłożyć. Jak zrobi się bałagan i czegoś nie daj Boże zabraknie. No ale nic, to już końcówka dnia. E, zaraz się wykąpać i jutro kolejny piękny dzień <laughs> w transportowym raju.
The next day.
No, kolejny piękny dzień, czwartek. Zaraz jadę po mocowanie błotnika do kumpla, od razu zamówię AdBlue. No i przyszedł pokrowiec. <laughs> Jeszcze nie wiem, kiedy go obszyję, ale fajnie, bo materiału jest tyle, ile trzeba. Obejmuje ładnie całą kierownicę i to najważniejsze. Wygląda solidnie. No na pewno będzie lepsze niż ten, <laughs> jak to nazwaliście, sebiksowy. Trochę pracy dzisiaj jest, nawet trochę więcej niż trochę, bo jak tylko przyjadę, zanim zajmę się w ogóle błotnikiem, to chcę umyć naczepę w środku, zmyć te plamy oleju. Niestety dzień zapowiada się słabo. No zobaczymy. Yy, najważniejsze, że pomocnik jest, tak? <laughs> Będziesz pomagać? Lady? No pewnie będzie. Yy, dobra, zabieram się za robotę. Odpinam boki naczepy, żeby miała gdzie woda spływać. No i co? Działamy, działamy.
<laughs> No i co? Jak nowe. <laughs> Prawie nic nie zaszło. Yy, jeszcze ładne. Jak się troszkę utleni, to dopasuje się do reszty. No ale nadkole jest, rejestracja jest, światło jest, działa wszystko. Spoko. Yy, największe straty i koszty nie były na tym. Także można, można jeszcze to przeżyć. Dobrze, że gorszymi stratami się nie skończyło. Teraz co? Zatankować. AdBlue dojechało dzisiaj. Yy, kurczę, drogi jak cholera. <laughs> Dwa, dwa, kurczę, czekaj, siedemdziesiąt chyba jakoś tak. Yy, także bogato, bogato trzeba było zapłacić. Ale koniec miesiąca trzeba jakieś koszty robić, nie? Dobra, zabieram się za tankowanie. Później <laughs> jakieś koszenie trawnika, bo troszkę trawa obrosła mi na podwórku. No i dobra, jakoś dzień, dzień pomału minie.
The next day.
No i kolejny piękny dzień, <laughs> ale deszczowy. Piątek. Wczoraj, mimo że prace zakończyły się bardzo późno, to nie wszystko jednak zdążyłem zrobić. Nie zdążyłem oprzeć kierownicy, ale to nic. Dzisiaj przyjadę, dzisiaj albo jutro przyjadę i zrobię to już na, na tartaku. Teraz jadę, yy, jadę właśnie na załadunek. Niech tam chłopaki działają, czy dziś, czy jutro, to już nie ma znaczenia. Auto będzie stało, pauza się będzie kręcić. No i wyjazd w niedzielę. Wy, wyjazd w niedzielę. Zobaczymy, co, co z tego wyjdzie dalej. Ja, ja, jakie będą kolejne wyzwania. A póki co jadę. Jadę na tartak i, i zobaczymy. No tu mówię, chciałbym dzisiaj jeszcze oprzeć tą kierownicę w razie by coś poszło nie tak. <laughs> To znowu jakiś pokrowiec sobie kupię, nie? Ten pasuje bardzo ładnie. Teraz tylko yy, zrobić tak, żeby ładnie go oprzeć. I naprawdę będzie to wyglądało godnie. A z tego, a teraz jadę z gołą kierownicą tak trochę dziwnie, jak człowiek przyzwyczajony do grubej kierownicy, to ta wydaje się strasznie cienka. No, no nic, dobra. Jadę, podstawiam auto, rozpinam boki i niech chłopaki działają.
The next day.
No sobota. Niestety pogoda nie dopisuje. Troszkę mierzenia jest, troszkę walki. Tak, żeby to wszystko ładnie wepchać i żeby ładnie się zmieściło. No ale chłopaki dają sobie radę. Także na pewno, na pewno zaraz to załadujemy, pospinać i jutro z samego rana wyjazd.